Dzień dobry widzowie, witajcie na kanale Agi Xoxo. Dzisiaj gramy w Toca Boca. Zacznijmy sobie od tego, żeby wejść do naszego nowego domu. Czy poznajecie ten dom? Mam nadzieję. To jest dom zwierząt, ale my go wykorzystamy jako normalny dom z ogródkiem, który jest tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj. No wszędzie na tym całym terenie. Dobra, już coś tu mamy, ale oczywiście tapety trzeba zmienić, bo nie za bardzo mi leży. Dobra, na pewno nie te. Hmm, a to? Nie. To? Nie. To? To nawet nie sprawdziłam. To, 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 to. Dobra. Robimy sobie teraz tutaj y, salonik. Nie. No dobra, ten. Nie, bo on jest bardziej taki... Hmm. Chwila, zaraz. Czy ty chcesz nam powiedzieć, że mamy się przeprowadzić do takiego obrzydliwego domu? Nigdy tu nie będziemy mieszkać. Dokładnie. Biedna Agi Xoxo. Chwila, chwila, to wy nie chcecie moich prac? Wszystkiego, co robiłam, złożyłam na was pieniądze. Ja was stworzyłam. Nie musiałaś. Huh. I tak by nas ktoś stworzył. Mm, mm. Dobrze, odchodzę. Zostaw, to nasze. Oczywiście. Ostatnie przejście przez te drzwi. Ale jak oni mogli ci to zrobić? Tyle im dałaś. Widać, mnie już nie chcą. Czy byłam dla nich niedobra? Może trochę, ale nie martw się tym. Chodź, chodźmy do domu. Smutne. <laughs> Nie smuć się. <laughs> Czemu? Mam plan. Jaki? Zrobimy nową rodzinkę, która będzie nam posłuszna, będzie fajna, zabawna, nowe imiona, nowe wszystko. To będzie genialne. Yy, pam, para, pa, pam. Masz rację, dziękuję. Nie ma sprawy. To już trzeba będzie później wyrzucić. A teraz chodźmy robić naszą nową rodzinkę. Chodźmy.
Widzie, widzowie, nie wiedziałam, że to aż tak daleko dojdzie. I że Agatka takie rzeczy wymyśliła. Ona to musiała już chyba zaplanować. Dobra, mamy. Teraz tylko ubranko dają jej jakieś. Hmm. Nie, bo to chłopackie chyba. No a tutaj już... Nie, jeszcze nie mamy starych. To jeszcze chwila. Ale fajne. Tylko chłopackie mam za nim. Tak uważam. To tym bardziej. Dobra. A tutaj już jest nasz, po-, nasz początek. Tutaj już się zaczyna to samo. No weźmy to, pasuje do niej. Dobra, teraz weźmy jej okulary jakieś, ale takie może, które będą pasować, będą ładnie do jej wyglądu. Jakieś takie nieduże, nie małe, a może żadne. Ale śmieszne. Ale na pewno nie. Ale tak szczerze, widzowie, serio nie wiedziałam, że to tak sprawa się potoczy. Nie zdawałam sobie z tego sprawy. Czapa. Może ta czapka. No chyba bardziej jej pasuje. Dobra. Teraz kolejna osoba. To teraz będzie tata. Albo nie, zróbmy jeszcze mamę. Bo znalazłam takie ekstra włosy, które do niej będą idealnie pasować. Ona będzie mieć rude. Dobra, nos. Taki, takie, takie. Okej. Skórę musimy zmienić, bo ma niefajną. <laughs> Dobra. Musimy ją zrobić wysoką. Jeszcze tutaj będzie... O tak, to będzie taka modnisia. <laughs> Dobra, no i mamy. Tutaj może damy jeszcze jakiś... Nie, w ogóle to do niej nie pasuje. To damy córce później. Albo... O, tak, karta. Dobra, skóra. Trochę taka... O matko, ale blada. Dobra. Nos.
Oczy są dobre. Tutaj jakieś włosy fajne muszą być. Dobra, spoko wygląda. Dajmy mu piegi. A jakoś tak mega dużo. I damy je brązowe. Mm, dobra. Teraz jakiś garnitur porządny. Dobra, te piegi mu w ogóle nie, nie pasują. Już wiem, ich tata będzie słynny. <laughs> Teraz robimy małe baby. <laughs> Małe dziecko. Takie jakieś fajne. Ono będzie po mamie. No nie ma jakichś lepszych oczu, no dobra. O, jeszcze usta. O, takie. Nosek chyba trochę inna skóra. O, tak. I tutaj teraz wybieramy. <laughs> A, bo to ma, bo to będzie dziewczyna. Tylko zapomniałam dać. O, no. I zrobimy jeszcze jedną siostrę. No bo to będzie taka rodzina dziewczyńska. Z, chyba z samymi dziewczynami. Yy, I tutaj jakieś odpowiednie włosy trzeba zrobić. Dobra, to będzie taka rockowa dziewczyna. Tylko trzeba jej teraz dodać jakieś takie na przykład słuchawki. Ale takie, które będą jej pasować na przykład. Hm. Śmieszne.
Och, kiedy oni przyjdą? Już jestem tak ciekawa. Spokojnie, zaraz tu przyjdą, tylko pogaszajmy światło, żeby nie uznali, że jesteśmy nieekologiczni. Tutaj to... A nie. Okej, no to zgaszone wszystkie są światła. Ale jeszcze jakieś tam muszą być. Już idą. Ależ tu jest gorąco! O matko. Kochanie, proszę cię. Dzień dobry. Nazywam się Dolores. Miło mi poznać ciebie, Dolores. Ja jestem... Tak, tak, wiem, Agi Xoxo, słyszałam o tobie. Dzień dobry. O matko, co za maniery. Tak, tak, oczywiście. Mamo, a teraz możemy iść. Obiecałaś mi lody. Ale w najlepszej restauracji. Tak, kochanie, zaraz pójdziemy. E, jeszcze poznajcie Agatkę. To był jej pomysł, żeby was stworzyć. Ha! Dzień dobry! Dzień dobry, koleżaneczko. Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy. Nazywam się Kasia, bardzo miło mi poznać. Też, mnie ciebie też. Dobra, spadła. <laughs> Cześć, nazywam się Marysia. Miło mi poznać. Cześć Marysia, mam nadzieję, że się zakumplujemy. Yy, Okej. Okay. No co jej chodziło? Dzień dobry, czy mogę szklanki wody? Tak, już idę. Szklanki wody mu się zachciało, też mi coś. Ach, muszę to zgasić. E, bierzemy tą fili... No, chcę wziąć filiżankę. To. Woda. Czy co tam to jest? Mm, proszę. Dziękuję bardzo. Od razu lepiej, dziękuję. Nie ma sprawy. Ym, no więc tak, widzowie. Jeśli, jeśli y, je, jeszcze tu dalej jesteście, to teraz szybko jedziemy do domku, który im wybierzemy. Znak zapytania jest, bo teraz nie mogę się zdecydować. Gdzie może być ich dom? Dobra, zobaczmy. Tutaj. Tutaj nie ma. O matko, dobra, zobaczmy tu. Tu, to i patrzymy, co jest wybudowane. To też buduj. Tego nie wybudowaliśmy, a i tak byśmy tego nie wybrali. No, trzeba wybrać. No, trudne. Mm.
O matko. Dobra, damy dom z basenem. Choć wydaje mi się, że jest za mały. Może coś tam przygotowałam, no ale uważam, że jest za mały, ale coś tam możemy zrobić. Na początku to usuńmy. I zróbmy kuchnię na klaśnięcie. Okej, dajmy teraz telewizor. No i mamy. Włożmy sobie tylko coś. O, tak, uwielbiam ten kanał. Ten w telewizorze i oczywiście kanał Agi Xoxo też jest genialny. No, to mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zos- Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!